Ukochana Waldka z Rolnika dodała niepokojący wpis. Skończyło się zauroczenie. Waldemar z Rolnik szuka żony związał się z Dorotą i para wkrótce powita na świecie potomka. Jednak ciągle pojawiają się plotki na temat kłopotów w ich związku. Najnowszy wpis Doroty nie pozostawia złudzeń. Co takiego napisała? W Rolnik szuka żony Dorota napisała list do Waldemara z Pakości. Jej słowa zainteresowały rolnika na tyle, że zaprosił sympatyczną blondynkę do swojego gospodarstwa. Po kilku dniach wybrał jednak Ewę, która bardzo mu się podobała, a Dorotę odprawił do domu. Rolnik szuka żony. Ukochana Waldka, Dorota niedługo urodzi. Waldemar z Rolnik szuka żony 10 był mocno krytykowany w programie za swoje zachowanie. To on wywołał pierwszą poważną aferę, kiedy okazało się, że utrzymuje kontakt z kobietą poznaną poza programem. Z kolei, kiedy wybrał Ewę, szybko się z nią pokłócił. W finałowym odcinku okazało się, że skontaktował się z odrzuconą wcześniej Dorotą i z nią próbuje nawiązać relację. Widzowie byli zniesmaczeni tym wszystkim, a Waldek zyskał spore grono zarówno przeciwników, jak i fanów. Mimo to wiele osób kibicuje jego związkowi z sympatyczną Dorotą. Kiedy w ubiegłym miesiącu para ogłosiła, że spodziewa się dziecka, tym bardziej zyskali ogromne zainteresowanie. Oboje ciągle są pytani o związek. Fani z niedowierzaniem przyjmują kolejne zapewnienia pary, że nie mają zamiaru się rozstać i wszystko w ich związku działa idealnie. Co zatem z ostatnim wpisem Doroty? Rolnik szuka żony. Ukochana Waldka, Dorota, już nie jest zauroczona. Dorota z Rolnik szuka żony w najnowszym wpisie w sieci zauważyła, że życie w związku to nie tylko fascynacja drugą osobą, ale też kłopoty i wzajemne wspieranie się w momencie, kiedy nadchodzą. Ukochana rolnika przyznaje, że miłość zaczyna się wtedy, kiedy kończy się zakochanie. A życie, mimo iż piękne, jest cholernie ciężkie. Znikają różowe okulary, które założyliśmy na początku i nagle okazuje się, że partner ma wady, napisała w sieci ukochana Waldemara.
Dorota w szczerych słowach opisała, czym dla niej jest związek i miłość. Pojawiają się problemy, praca, zmęczenie, czasem brak pieniędzy i milion innych kłopotów. Dlatego właśnie prawdziwa miłość to ciągłe zaangażowanie, kompromisy i chęć dawania siebie. To ciągłe wspieranie się, wzajemna pomoc, rozmowy i wspólny czas razem i to cała sztuka, skwitowała Dorota.